No więc, tak jak pod ostatnim filmem mówiłem, na dwieście lajków pokażę wam, jak zdobyć lody ekipy i wbiliście, jak widzicie teraz na ekranie, ponad dwieście lajków, więc w taką piękną pogodę ogólnie jak jest dzisiaj, widzicie sami, jestem w kurtce, bo deszcz trochę pada, to wam pokażę, jak można dostać lody ekipy w Niemczech, jeżeli jesteście. Więc musicie znaleźć sklep po prostu Lukulus, to są po prostu, po prostu tak on się prezentuje, jeszcze wam pokażę. No i jest cała sieć w Niemczech ogólnie z tymi sklepami. I zaraz wejdę do środka i wam pokażę, że tam są lody ekipy. Teraz wchodzimy do środka. Tu od razu przy wejściu już możemy je zobaczyć. Jest ich pełno po prostu, a w Polsce jak byłem, to nigdzie ich nie było. Są po prostu też obydwa smaki. I bym powiedział, że wezmę sobie parę i w domu się widzimy znowu, jak wrócę po prostu. One też są po cenie osiemdziesiąt dziewięć centów za sztukę. Tu to właśnie pisze, Koral Ekipa, truskawka i te inne to są ogólnie też te same osiemdziesiąt dziewięć centów, więc trochę droższe niż w Polsce. Ale też polecam je kupić, bo tu są ogólnie łatwiej dostępne niż w Polsce. Zobaczcie, ile ich jest po prostu, takiego czegoś to się często nie widzi jednak. Więc jak widzicie, już wróciłem do domu. Mam tutaj dziesięć lodów od każdego rodzaju po pięć. Więc teraz, przez to, bo tak fajnie deszcz pada i cały zmokłem po drodze, to się otworzę jednego i się go zjem. Tak on się prezentuje, to jest akurat ten smak cytrynowy. To się tu dam na mój talerz i moja mama też chciała jednego. Jej dam po prostu truskawkowego. Tak się prezentuje ogólnie truskawkowy. I mam nadzieję, że wam też pomogłem, żeby doradzić dobry sposób, jak można dostać lody ekipy w Niemczech. Zapraszam wszystkich do Lukullusa, jak macie w pobliżu. Jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na kanale, więc to by było na tyle już. No to na razie.